Kim ja jestem i czego szukam na tej ziemi? Czytając Rose of Sharon, wielu ludzi zadaje sobie pewnie takie pytanie. Ale te dwa pytania i mnie najczęściej towarzyszą w ostatnich latach mojego życia. Kilka lat temu, całkiem niedawno, byłam zupełnie owinięta całunem ziemskiej iluzji. Wibrowałam podobnie jak większość ludzi na tej ziemi, w mglistej materii. Jeszcze nie wiedziałam, jakie człowiek potrafi skrywać w sobie tajemnice. Nieustająca siła życia, iskra wieczności ukryta w moim ciele wybuchła potężnym płomieniem, bez najmniejszej mojej pomocy. Została wskrzeszona z prędkością błyskawicy ręką niewidzialnego mistrza. Wszystkie te dziwy, jakie zaistniały w moim życiu, poprzedził piękny sen z Panem Bogiem i wiadomość, którą wówczas otrzymałam. Bierz to złoto i rozdzielaj między potrzebujących. Piękny sen pofrunął i została rzeczywistość i moje potężne zdziwienie. Dlaczego śniłam taki sen? Dlaczego śnił mi się Bóg? Nikt mnie nie pytał o odpowiedź, nikt nie liczył się z moim zdaniem. A może właśnie takie było to moje przeznaczenie? Niewidzialny mistrz działał dalej. Już po kilku dniach po tym cudownym śnie poczułam w sobie dziwne symptomy. Wyraźnie zaczynała się jakaś choroba. Palił się we mnie wielki wewnętrzny ogień i chociaż wówczas ta sytuacja była dla mnie nie do wytrzymania, to ten, jak się okazało, dopiero zaczynał swoją działalność, ukierunkowany wolą Boga. Bo moje zmysły były ciągle zbyt zamglone, niezdolne przeprowadzić mojego ducha przez gwiezdne wrota. I ja też nie miałam wówczas o tym najmniejszego pojęcia. Od samego początku nie był to dla mnie łatwy czas. Ciężar ziemskiego myślenia ciągle plątał mi nogi, a los ćwiczył mnie do granic możliwości. I kiedy wydawało mi się, że znikąd już nie dostanę ratunku, wszyscy byli bezsilni, nikt nie umiał mi jakoś pomóc, czy nawet wyjaśnić, co się tak naprawdę ze mną dzieje, to jednak czułam, że w moim ciele zachodzą dziwne i niewytłumaczalne zmiany. Desperacko szukałam pomocy, bo już nie sposób było tak żyć. Trwało to tygodniami, później już miesiącami i tak zeszło na wiele lat.
Najgorzej było na początku, lecz powoli dziwnie uświadamiałam sobie istotę mojej dziwnej choroby. A już po kilku miesiącach uświadamiałam sobie istotę prawdziwego duchowego bogactwa, jakie we mnie wlewał Bóg. Zaczęłam się wypełniać zupełnie innym zrozumieniem. Budziła się we mnie też jakaś wewnętrzna mądrość i inna intuicja. Od samego początku towarzyszyły mi zjawiska paranormalne. Odczuwałam potrzebę wielkiej ciszy i modlitwy. Zaczęłam wykonywać ni stąd, ni zowąd postury jogi, nie wiedząc, co ja robię, nie rozumiejąc, skąd się to we mnie bierze. W ciemności mojego ciała zaczęło promieniować światło, tęcze i wirujące przepiękne obrazy. Jeszcze wtedy nie rozumiałam tego zjawiska. Dzisiaj wiem, że to są budzące się pola świadomości. Odtąd moje ciało tańczyło dziwnym tańcem. Wibrowało w rytm nowej muzyki, która zaczęła mi towarzyszyć w roku dwutysięcznym. Po kilku latach mojej transformacji pod osłoną nocy w moim sercu zaczęłam słyszeć słowa poezji. Jeszcze wtedy nie wiedziałam, że mijały dni mojej nędzy i rozpaczy, w których zostałam bardzo boleśnie doświadczona. Obecnie wiem, że właśnie ten okres był dla mnie największym dobrodziejstwem. Ekspresem kształtował moją duszę. Moja stara natura przestawała istnieć. Czułam, że narodziłam się dwukrotnie w jednym życiu i w jednym ciele. Strzępki. Serce porozrywane na małe kawałki. Miało tyle pragnień, a teraz zostały tylko marne strzępki. Jak je poskładać? Jaką układankę z nich zrobić? Czy warto bawić się jeszcze życiem? Czy całkowicie poświęcić się Bogu? Po więcej informacji na temat doświadczeń związanych z duchową transformacją zapraszamy na stronę Rose of Sharon. God bless you. Wiesława.